Cześć kochani. Słuchajcie, właśnie wróciłam z biegania, dlatego może wyglądam jak wyglądam. I nagrywam dla Was ten film, dlatego że chciałam Wam powiedzieć o jednej bardzo, o, o dwóch, o dwóch bardzo ważnych rzeczach. Jedna, której doświadczyłam, a druga, którą robię i którą chciałam Wam bardzo, bardzo z całego serca polecić. No i właśnie od razu po bieganiu, żeby się uspokoić, żeby się wyciszyć, będę medytować, ale nie będę medytować tak zwykle, zwyczajnie, tylko w specjalny sposób. Będę medytować z Pismem Świętym i o tym Piśmie Świętym, patrzcie, jakie mam takie malutkie, taką mini wersję kieszonkową, chciałam Wam opowiedzieć. Mam oczywiście też w dużej wersji, mam wersji z obrazkami, którą uwielbiam, czytam to po prostu jak najlepszą powieść. Ale ta jest dla mnie szczególnie ważna, bo dostałam ją pewnego dnia od znajomej. Słuchajcie, nawet nie od, od przyjaciółki, od osoby, którą bardzo dobrze znam, której na mnie jakoś, nie wiem, super szczególnie zależy. Po prostu koleżanka z pracy. Pewnego dnia, kiedy byliśmy na wyjeździe, takim naszym wyjeździe, podeszła do mnie podczas imprezy <laughs> i dała mi prezent. Malutki prezent, ślicznie zapakowany i powiedziała, to była Judyta. Judytka, pozdrawiam Cię, to był jeden z najpiękniejszych, jest dalej, jeden z najpiękniejszych prezentów w moim życiu. I powiedziała mi, że, że dawno już ten prezent dla mnie kupiła, właśnie z myślą o mnie, bo tak jak na mnie patrzyła, to wiedziała, że ze mną dzieje się coś niedobrego, ale na tamten moment, kiedy go kupiła, bała się go mi dać, bo wiedziała, że ją wyśmieję, obawiała się tego, że powiem jej, że po co, co, po co tym też. Ja wtedy nie chodziłam do kościoła, miałam problem z wiarą, może nie byłam ateistką, no ale, ale do wierzącej osoby było mi bardzo daleko. A ona wiedziała, że to mi jest bardzo potrzebne. Skąd ona to wiedziała? Nie mam bladego pojęcia. No ale kupiła to. Kupiła, kupiła Nowy Testament, wersję kieszonkową, to jest limitowana wersja, zapakowała prześlicznie i czekała na odpowiedni moment. I ten moment właśnie nadszedł. Wtedy na tej imprezie wręczyła mi Nowy Testament. I, i powiem wam, że jak ja go odpakowałam, to, to po prostu mi się chciało płakać ze szczęścia, bo pomyślałam sobie, że pomyślał o mnie ktoś właśnie nie taki bardzo mi bliski, a stał się mi bliski, że pomyślała o mnie osoba kompletnie bezinteresownie. Pomyślała o mnie osoba, która po prostu chciała dla mnie dobrze, pomimo że no, nie było, nie było ku temu żadnych jakichś takich przesłanek, tak? My się nawet jakoś super dobrze nie znamy, pomimo że znamy się wiele lat. I, i to, i ten prezent metafizyczny, bo to jest prezent fizyczny, ale Judyta, ty mi dałaś prezent metafizyczny. Właśnie to poczucie, że jestem dla kogoś ważna.
Także pomyślcie o tym, jaki świat byłby piękny, gdybyśmy właśnie tak bezinteresownie czasami pomyśleli o kimś, bo, bo, bo ten, ten gest zmienił bardzo wiele w moim życiu i, i, i ja, ja tak sobie myślę, znaczy jestem przekonana, że jest bardzo wiele ludzi na świecie, którzy właśnie czekają na ten gest, którzy, a może nawet nie czekają, bo ja na niego w ogóle nie czekałam, ale dzięki, w sensie, że tym ludziom taki gest zmieni bardzo wiele w ich życiu. Być może pomoże im właśnie w powrocie do wiary, do Boga, być może sprawi, że się uśmiechną, być może zaczną wierzyć w ludzi, być może przestaną być źli, przestaną być smutni. I, i mam dla Ciebie takie zadanie. <laughs> Sorry, ale ja taka jestem, ja zawsze, ja po prostu zajmuję się motywacją, coachingiem i ja tam lubię takie zadania, wyzwania. Jak, jak będziesz chcieć, to, to je podejmiesz, jak nie, to nie, ale może byłoby fajnie. Pomyśl sobie o jakiejś osobie w twoim otoczeniu, dla której taki metafizyczny gest pokazania jej, że jest dla ciebie ważna, no byłby czymś cudownym, tak? Może ktoś czeka na to, żebyście go przytulili, albo na słowo kocham cię, albo na to, żeby pójść razem na spacer, albo na to, żeby pójść i wysłuchać, co się u niego dzieje. Różne, różne rzeczy można zrobić. Ja dostałam Nowy Testament, który jest ze mną codziennie. Słuchajcie, taka wersja torebkowa, więc nawet w mojej, nawet mojej najmniejszej torebce się mieści. I dlaczego właśnie ten Nowy Testament? Słuchajcie, ja zaczęłam medytować codziennie rano, teraz właśnie wróciłam z biegania, dzisiaj pierwszy dzień mojego biegania, też podjęłam wyzwanie, pracy nad swoim charakterem <laughs> i yy, wróciłam i żeby się uspokoić, będę medytować, ale medytuję codziennie rano, do tej pory, myślę, że teraz będę po bieganiu, a może przed, nieważne. Wstaję sobie i kiedy jeszcze Nadia śpi, yy, siadam yy, i wyciszam się. No jakieś piętnaście dwadzieścia minut, ale zanim to zrobię, biorę właśnie ten Nowy Testament od, od Judyty i czytam, tak? Czytam jakiś, jakiś rozdział, jakiś kawałek. W ten sposób coraz lepiej poznaję Pismo Święte. I co robię dalej? Słuchajcie, no czytam sobie, czytam, czytam i na przykład trafiam na jakieś zdanie, tak? Tutaj akurat otworzyłam na Ewangelii według świętego Mateusza o doczesnych troskach. No i jest zdanie. Nie martwcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie martwić się będzie. I teraz tym zdaniem robię medytację, tak? Siadam sobie wygodnie, może nie będziecie tutaj widzieć, jak siadam, ale wiadomo, no siadać się sobie wygodnie do medytacji, tak? Sobie rozkładam ręce i wdech, i wydech. Na wdechu. Część tego zdania. Nie martwcie się więc o jutro i wydech, bo jutrzejszy dzień sam o siebie martwić się będzie. No i lecimy. Nie martwcie się więc o jutro, A, wydech jest przez usta, zapomniałam. Nie martwcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie martwić się będzie. I tak, słuchajcie, ja sobie włączam budzik w telefonie, właśnie na piętnaście albo na dwadzieścia minut. I przy tych wdechach i wydechach, uspokajając swój organizm, wchodząc w siebie, yy, zaczynam myśleć nad tym zdaniem. No pomyślicie, bo w tym momencie oczywiście miliony myśli wam przychodzą do głowy, podczas medytacji tak jest, yy, ale jak zaczniecie się koncentrować na tym zdaniu, to one będą przychodzić i odchodzić. To w ogóle się nie denerwujcie tym, że zaczynacie myśleć o czymś innym. To przyjdzie, pójdzie, na tym się nie trzeba koncentrować. Natomiast koncentruję się właśnie na tym zdaniu, co ono dla mnie znaczy, co tutaj akurat święty Mateusz chciał przez to powiedzieć, co tak naprawdę to nie święty Mateusz, nawet tylko Bóg chciał przez niego powiedzieć do nas. I powiem wam, że to jest coś niesamowitego. Ja każdy dzień zaczynam teraz właśnie od takiej krótkiej medytacji ze słowem, ze słowem, tak, z Pisma Świętego, z Nowego Testamentu i zaczęłam widzieć ogromne zmiany. Uspokoiłam się, <laughs> jestem cholerykiem, więc to dla mnie ważne. Uspokoiłam się. To jest, to jest też tak, że właśnie jak zaczynasz rozumieć te zdania, to to są takie jakby afirmacje na cały dzień. I nie, bo ja też lubię książki motywacyjne, oczywiście, że tak, i te afirmacje też są fajne, ale powiem wam, że im więcej czytam właśnie Pismo Święte, tym bardziej dochodzę do wniosku, że tutaj jest naprawdę wszystko. Tutaj jest nawet, to jest nawet wszystko dotyczące zarządzania, dotyczące motywacji, dotyczące życia. Niesamowita księga, więc polecam wam medytację z Pismem Świętym. Polecam wam bardzo mocno sprezentować taki metafizyczny podarunek jakiejś osobie. Zrób to dziś, bo jak dzisiaj tego nie zrobisz, to prawdopodobnie jak to odłożysz, to tego w ogóle nie zrobisz. A pomyślcie sobie, jakbyśmy tak, jakby tak każdy z nas po prostu zrobił coś dobrego dla drugiej osoby, no to żylibyśmy naprawdę w pięknym świecie. I nie wierzcie w to, że ludzie z natury są źli. Nie są źli. Im się po prostu coś wydarzyło w życiu, że są tacy, jacy są. Ja głęboko wierzę, że każdy człowiek jest dobry, tylko po prostu coś mu się właśnie w życiu przydarzyło, miał jakieś doświadczenia, ale tak naprawdę, gdyby dojść do, do sedna jego serca, to w każdym człowieku jest ta dobroć i e, ja chcę w to wierzyć, ja w to wierzę i myślę, że jak będziemy pokazywać ludziom, znaczy będziemy robić dla nich dobre uczynki, to oni sami tą dobroć sobie odnajdą. Także jeszcze raz, Judytka, dziękuję bardzo. Jeden z najpiękniejszych prezentów w moim życiu. Trzymajcie się i medytujcie z Pismem Świętym.